Look out your window, baby, where the snow is.
I dzień dobry, dzień dobry, trzydziestego pierwszego grudnia. Ja jeszcze jestem taka trochę nieogarnięta, tylko sobie rzęsy pomalowałam i nic więcej, bo działam w kuchni. Co ja już zrobiłam? Przyłożyłam jedne wafle. Zrobiłam sobie tą eksperymentalną masę z, ze słonecznikiem. Jak będzie się nadawała, to ją w, w, w dalszej części filmiku zobaczycie. A jak się nie będzie nadawała, no to jej nawet nie będę dodawać. To od razu Wam powiem, ale jestem właśnie w trakcie robienia tego mojego eksperymentu. Yy, nastawiłam kompot z jabłek i z wiśni, bo mamy te jabłka, yy, mamy wiśnie zamrożone, więc stwierdziłam, że taki będzie yy, napój, czyli kompot. I przygotowałam sobie też owoce na sok. To to też będę robić. I jestem w trakcie robienia sałatki. A moja sałatka będzie po prostu z tego, co znalazłam w lodówce. I taka to będzie sałatka, więc później Wam pokażę, co do tej sałatki dodam. Na razie sobie kroję ananasa. Mam też seler ten w słoiku, to też dodam. Kukurydzę mam. Ugotowałam jajka. Tak palcem wszystko Wam pokazuję. Szafka jest znowu otwarta. Ugotowałam chyba osiem jajek. Część jajek dam do sałatki, a nie wiem, może ze cztery, z pięć jajek po prostu nafaszeruję, bo znalazłam jeszcze puszkę tuńczyka. Nie wiem nawet, czy on jest w oleju, czy w czym, ale to już nieważne, w czym on jest. Także będą takie też i jajka. I tyle szykuję na naszego Sylwestra. Jednak tym kremem przełożę wafle, bo mam jeszcze jedną waflę. Została mi trochę galaretki z tamtej, z tamtego przekładania wafli, co pierwsze przełożyłam. Zostało mi trochę galaretki i to będzie chyba też takie eksperymentalne połączenie smaków. Mleko skondensowane i galaretka w jednym. Jak będzie właśnie dobre, to Wam to wszystko opublikuję i będziecie widzieć. Jak już tutaj podziałam w kuchni, ogarnę się, przyjdę złożyć Wam noworoczne życzenia e, razem z dzieciaczkami. Dobra, ja działam w kuchni e, i później zaraz się z Wami połączę na nowo. Moja eksperymentalna masa do wafli. Na suchej patelni trzeba podprażyć sto gram y, łuskanego słonecznika. Jak to będziemy mieli już podprażone, y, dodam sto dwadzieścia pięć gram masła, ewentualnie y, margaryny.
I trzeba to rozpuścić. To jest ta masa od Magdy, co Wam mówiłam. Także należy to rozpuścić, słonecznik podprażyć, dodać sto dwadzieścia pięć gram masła lub margaryny, rozpuścić i do tego wszystkiego dodać mleko skondensowane. Mi chodzi o to, żeby zużyć to mleko, które mam już rozpoczęte i przelałam sobie do słoika i ono już stoi sobie jakiś czas. I żeby go właśnie nie wyrzucać, nie marnować, postanowiłam, że zrobię z tym mlekiem. Mam jeszcze jedną puszkę, no ale najpierw wykorzystam to. Więc tutaj mam tak mniej niż puszkę. Na pewno jest z pół puszki. I do tego wszystkiego już jak wystudzę, to dam cztery pięć łyżek mleka w proszku. Mleko w proszku też mam, bo właśnie go znalazłam w szafce. I to mleko mam, o, nawet od nas z mleczarni z Krasnego Stawu. Także taki to mój będzie eksperyment z masą do wafli. I zaraz Wam to wszystko pokażę. Masło jest rozpuszczone, teraz dodam mleko skondensowane i trzeba to wszystko podgrzać. I już Wam szybko pokazuję pierwszą część mojego eksperymentu. Mleko ładnie się połączyło razem z masłem. Nic na wierzchu nie pływa, żaden tłuszcz. Delikatnie to trzeba podgrzewać, żeby oczywiście się nie przypaliło to mleko. Teraz ściągam to z ognia, studzę i dodam mleko skondensowane. Jak już będę miała ładnie wystudzone, to oczywiście też Wam pokażę. Masa mleczna z mleka skondensowanego już wystygła i teraz dosypałam pięć łyżek mleka w proszku i to wszystko wymieszam. I taki mały update. Sałatka będzie prezentować się, taki będzie z następujących składników, czyli seler konserwowy, ananas, wędlina, taka jaka była w lodówce, taka jest dodana, cztery jajka na twardo i puszka kukurydzy. A tutaj Julcia wyciska sok z owoców. I kompot ugotowany. A tutaj jeszcze mamy o tyle po prostu jajek faszerowanych tuńczykiem. Tak nie za dużo, bo to wiadomo, to i tak się nie zje tego wszystkiego, a jak się narobi, to potem będzie stało. Także sałatkę połączę tylko z majonezem, doprawię solą, pieprzem i będzie, myślę, że smakowita. Ok, i to, co miałam porobić, to już mam porobione, czyli wyciśnięty mam sok, kompot mam ugotowany, sałatka zrobiona, jajka zafaszerowane, wafle przełożona. Ta masa, powiem Wam, że tak, no tak średnio mi podchodzi, dziewczyny, Wam powiem, czekajcie.
Niby ładnie się tutaj posklejało. Oczywiście powiem Wam, jak to wszystko będzie smakować, ale tak, tak jak ja to próbowałam i może nawet zaraz ukroję do kawy, bo sobie zrobiłam kawę, bo przerwę na kawę robię. I mm, tak jak to próbowałam na patelni, bo tak jak widzieliście, to miałam, to znaczy, no tak, tak jak widzieliście, miałam to na patelni, no to tak na patelni, no to takie, chyba jednak trzeba dać trochę więcej tego mleka skondensowanego, bo tak to było właśnie takie mało, mało słodkie było. A jakby się dodało więcej tego mleka skondensowanego, myślę, to by było bardziej takie słodsze. No ale spróbuję i Wam powiem, jak to nam smakują te wafle z tą moją genialną masą. Bo ja ją zrobiłam tak po prostu na tej patelni. Wszystko to roz... podgrzałam, bo Magda napisała właśnie, żeby to wszystko razem zmiksować, no ale jakoś to tak, wiecie, ten słonecznik taki to mi niekoniecznie pasował, więc stwierdziłam, że go podprażę, dodam tą, to masło, ono się rozpuści, dodam to mm, mleko skondensowane, no i tak wyszło i nie wyszło. Dosypałam może trochę tego za dużo mleka w proszku, bo dosypałam. Glucia, gdzie ty się wycofujesz i się nawet nie przywitałaś?
Powiedzia- znaczy powiedziałam. Yy, chyba.
Pomachałaś, tak? Aha, bo nawet już nie pamiętam. A gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Do salonu.
Dobrze. Eee, dosypałam chyba za dużo trochę tego mleka skondensowanego. No i trochę takie gęste się zrobiło, no ale, ale okej, spróbuję, to Wam powiem, czy dobre, czy niedobre. Eee, to to miałam Wam powiedzieć. A i jeszcze wczoraj o tym, co pisaliście, o tym właśnie, o tej mojej takiej prośbie e, w stosunku do tej mojej chorej Wicki, więc moja Wicka e, po przeczytaniu wszystkich wiadomości, bo ona przeczytała te wszystkie komentarze i napisała do mnie, żeby właśnie w jej imieniu Wam wszystkim podziękować za to, że się dołączacie do modlitwy o zdrowie, o jej zdrowie i o szybki powrót do zdrowia. Także za to Wam serdecznie dziękuję. Bardzo się wzruszyła i się nie spodziewała właśnie, że się wszystkie moje dziewczyny, moje Wicki dołączą właśnie do tej modlitwy o zdrowie za nią. Także za to Wam serdecznie dziękuję, ja i ona również. A teraz idę pić tą kawę. Spróbuję tego wafla, to Wam od razu powiem na bieżąco, czy jest dobry. Zrobię sobie ciasto na pizzę, bo chcą pizzę tak na osiemnastą, więc trzeba zrobić to ciasto. Idę się jakoś ogarnąć, żeby jakoś wyglądać i przyjdę złożyć Wam życzenia noworoczne.
Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this Everyone is
Czas. Przyszedł czas, żeby się z Wami pożegnać w starym roku i przywitać się z Wami w nowym roku, bo mamy już godzinę osiemnastą, więc najwyższa pora złożyć Wam serdeczne życzenia noworoczne. I z okazji nowego roku życzymy Wam
E, bez, e, szczęśliwego nowego roku.
wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich marzeń, tych wielkich i tych y, trochę mniejszych, żeby Wam się wszystkie plany y, spełniły, te, które żeście sobie zaplanowali na przyszły rok, jak również wszystko to, co będzie się działo na spontanie. Życzymy również dużo zdrowia, pomyślności
Spełnienia
i czego sobie tam y, życzycie sami y, osobiście dla siebie. A przede wszystkim zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Jak się go utraci, to niestety, ale już nie ma szans, żeby powróciło. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Nowego roku. Roku.
I do zobaczenia.
W następnym odcinku.
Pa!
Pa!
I keep one empty seat, for you're not here.